Witajcie widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Pet Simulator, nie? I tutaj zobaczymy, kto jest Polska. Dobra, hej. To było Polska. Polska. Hej, kto Polska, okej? Dobra, patrzcie. I zostawcie suba, lajka z dzwoneczkiem, komentarz, że to wam serduszko. Gdy dobijemy może tysiąc, to zagramy może w jakąś inną grę, nie w Robloxa albo w coś innego. Kto Polska? Ka, kto Polska? Pro może ty Polska. Kto Polska? Jakiś kid z Brawla pyta. Nie no, ja nie jestem kitem z Brawla, mam dziewięć lat. Dobra, gdy ktoś napisze ja, ty, ty Polska? Ej, zapytam, ty Polska? Dobra, zobaczymy, co nam odpisze. Tak czy nie? Albo no jest. No na pewno. Anglik? Czy kto? W domu. Jepe, tu, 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 tu. No dawaj, pro. Protek, protek, plotek. Pro, pisz, halo. <laughs> Zawsze. Eee, dobra. Dawajcie konta, to ma być razem. Konto na chwilę pięć, dwa, trzy. Dodawajcie mnie. Rozdaję darmo pety. Nie? <laughs> Dobra. Hej. Hej. Ej, ktoś napisał heje, heje, heje. Mam pety po pięć T, mam huge, mam osiemnaście huge catów i cztery huge hacker caty. E, teraz właśnie będę oczekiwany nowy hi plus pet. Je S T S na O D C N K U. Jesteś na odcinku. Ej, zobaczymy, co odpiszę. Gangawari, gambari, gambari. Och, gambari, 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 gambari. Jesteś na odcinku, ej. On napisze Arstrooster. Nie wiecie, o co kaman, widzowie, co? Ej, co on odpisze? O mocy, ok, idąc rad, zaret.
Om. Okej, orek masz. Or, om, r, daj pet, pet plus, pet plus, X D. Dam ci trochę gemów. Ej, jak to tyle nie mam? Mam dwa biliony gemów. Ej, X D gościa oskamuje. Za gówno. <laughs> Aha, dobra, tepnął się. Ej, first. Ktoś napisał Airstrot. A. Ktoś napisał potem A. C. Mam takie. Odpisuj, gościu! X D, gówno za gówno. Ha, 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 X D. <laughs> Nie, to jest jakiś... Dostałam huge kata za peta po T. X D widzowie. No. Tak jest. Mój pierwszy. Od kolegi. Od kolegi. Mepet. Od c omy pyla. Nej, on napisał do nas, patrzcie, pierwszy huge. Mepet od compla, ej. Mój. E, e, e. Mm, mm. Can be very high. Ej, pokażmy mu te pety, nie? X D, ej, teraz z gościem robię trade'a. Mam pięćset tysięcy gemów. Nie no, żartuję. Tak mało to ja nie mam. Powaliło was? Gościu, co ty będziesz oczekiwał? Jakub. Ej, ja muszę to zrobić. Sorry. No solce, porąbało go.
Pyly. Pylys. O, sy, cy, a, my, o, wy, a, ny, o, me. <laughs> Ej, on mi da cztery już hakerkaty. Dam mu dwa biliony gemów, niech się chłop cieszy. <laughs> Opyla się. Ej, proszę, Jakub, Jakub. Jakub. Jakub, ty kidzie obszczany. Dam ci bana Jakubikowik. Lalka. Kalkulatorka. Ej, pokażę mu te pety. Ej, tam coś. Masz i się ciesz, mordo. Dam komuś peta, nie? <laughs> Jak się cieszę, debil. Dobra, będziemy teraz tu... Ej, on, czemu ona nie chce? Co? Coś ci się nie podoba? Ty, jej coś się nie podoba, lalce. Lalce coś się nie podoba. Lalce Barbie coś się chyba nie podoba. Dobra. Teraz zagramy sobie w Jebr... Nie, tak, w Jailbreaka ja już od dwóch lat tylko nie gram to. Zagramy teraz sobie w coś innego. Co? Dwa biliony gemów? Okej. Zagramy sobie w... Yy, zagramy... Yy, yy, <clears throat> teraz nie mogę powiedzieć, bo mam osiemnastkę. <laughs> Nie no, zagramy coś fajnego, nie? Potem może zagramy w Map City. E, Okej, Map City. Nie no, ja w Map City nie gram. X, D, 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 D. Mhm. Dobra, no to my będziemy chyba kończyć odcineczek, ale potem może wstawię piosenkę, może nie. No wiadomo, nara.